Piąte Warmińsko-Mazurskie Dni Pola trwały od drugiego do trzydziestego czerwca. Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Olsztynie zorganizował dziewiętnaście spotkań z rolnikami we wszystkich powiatach regionu.
On jest jeszcze trochę zielonkawy i widać wtedy nekrotyczne punkty od septoriozy, widać przebielenia od fuzariozy.
W gospodarstwie Jacka Wieczorka w Lubominie rolnicy biorący udział w tegorocznych Warmińsko-Mazurskich Dniach Pola mogli poszerzyć swoją wiedzę o choroby, jakie atakują zboża ozime. Tu prezentowana była między innymi pszenica ozima.
Warmińsko-Mazurskie Dni Pola to spotkanie świata rolniczego, doradczego i świata nauki. E, to świetne spotkania, które służą wymianie wiedzy merytorycznej rolników z naukowcami, ale też miejsce inspiracji naukowców do prowadzenia nowych badań, które są odzwierciedleniem zapotrzebowania wsi w uprawach, e, które są na polach.
By takie spotkanie mogło się odbyć, wcześniej wybrani rolnicy otrzymywali materiał siewny na jeden hektar, który dostarczał Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Dzięki temu można było omówić po czasie kondycję upraw. Było to zadanie nie tylko pracowników O D R-u, ale także naukowców z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, którzy dzielili się cenną wiedzą również z zakresu żywienia zwierząt.
Jest to okazja, żeby uzyskać, poszerzyć swoją wiedzę na temat chorób, szkodników, na temat proces, sposobu prowadzenia upraw, terminów zabiegów, jak, to, jak, jak się rolnik musi odnaleźć w tych trudnych sytuacjach związanych ze zmianami pogody, nieoczekiwanymi, w tym roku mrozy, jak wyłapać obecność szkodników, kiedy jest ten najlepszy moment na zastosowanie zabiegów ochronnych.
Tu możemy się wymienić doświadczeniem, tu możemy wprost zdiagnozować poszczególne patogeny, zasugerować, w jaki sposób możemy chronić, co poprawić w kolejnych sezonach wegetacyjnych, żeby nasilenie chorób, czy występowanie szkodników, czy presja chwastów była ograniczona.
Takie spotkania to przede wszystkim platforma wymiany wiedzy i doświadczenia.
Rolnicy mają tutaj mm, e, e, możliwość e, zobaczenia nowych odmian, również zalecanych przez moją stację do uprawy. Mają możliwość posłuchania bardzo ciekawych wykładów, ale też mają możliwość, i co uważam za wartość dodaną, spotkania się też ze sobą i rozmowy w tak zwanych kuluarach i wymiany doświadczeń.
Bardzo cenne doświadczenia, które możemy stąd wynieść i yy, możemy też zaobserwować błędy, które zostały popełnione i, i nie musimy ich popełniać potem u siebie na przykład, tak? Także te poletka kontrolne, poletka, które, zosta- które były w różnych technologiach uprawiane, pokazują nam to, która technologia jest dla nas najlepsza.
Z kolei w gospodarstwie Adama Szczechli, również w Lubominie, oprócz omówienia pszenżyta ozimego, rolnicy mogli zobaczyć najnowsze rozwiązania technologiczne służące do pomiaru pH gleby.
Chodzi o to, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnego kamienia, bo sonda pH-metryczna jest ze szkła, bo to jest najlepsze tworzywo do pomiaru pH. Jeżeli w ten sposób się zabezpieczymy, że wymieszamy, tak, tą sondą temperaturową, to będziemy mieli pewność, że nic nam się nie uszkodzi w trakcie pomiaru.
Zdaniem rolników biorących udział w tego typu spotkaniach przekazana wiedza jest bezcenna.
To są naukowcy, którzy zawsze coś nam podpowiadają, co mamy zmienić, co poprawić. No i nowe patogeny też wchodzą, nowe jakieś szkodniki. No i na to musimy zwracać uwagę.
Rolnik musi cały czas, musi cały czas, cały czas dokształcać się, nie? Bo y, powiem panu tak, że rolnik popełniać błędu nie może, bo jeśli ja zbieram plon raz w roku, to on ma być. Bo ja bym zbierał trzy razy, raz się mogę pomylić, nie? A natomiast tutaj to nie. To rolnicy, rolnicy powinni tutaj tłumnie przyjeżdżać i, i, i wysłuchiwać.
Bardzo wymagające krowy, bardzo dobre, wysokoprodukcyjne.
Posłuchać można było także w trakcie części teoretycznej. Tu jednym z tematów był rozród krów.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.